Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku. Ja nazywam się Andrzej, pracuję w Niemczech w firmie budowlanej od ponad 15 lat. Ci, którzy mnie już oglądają, to wiedzą, o co chodzi, a ci, którzy nie, no to jeszcze raz powiem, że pracuję koło Stuttgartu w Baden-Württemberg i będę dzielił się z Wami kolejnymi poczynaniami tutaj u nas na budowie. I tutaj od razu chciałem Wam pokazać słupy, jak betonujemy. Te są już oczywiście zabetonowane, rozszalowane. Od zewnątrz będzie przyklejony styropian 18. Tutaj we wnękach dajemy szóstkę. Czy to w okiennych. Tutaj akurat będzie wjazd do brama garażowa po prostu. Ale w sumie jest tak samo, jakby były okna. Taka sama izolacja, nie inna, tej samej grubości. Lecimy dalej. Zobaczcie, jak się u nas zmieniło. Tutaj kolejne słupy. Dom jest duży, a nawet bardzo duży. Kolejny słup, bardzo ładnie zabetonowane. Praktycznie nie ma pęcherzyków powietrza, zobaczcie. Jakieś tam malusie, ale to jest normalne. I tutaj kolejny słup. I też wygląda bardzo przyzwoicie. Tutaj mamy zaszalowane, ale jeszcze nie zabetonowane. Chyba będzie taka ściana grodząca od garażu, przy okazji nośna. O takiej grubości. A grubość tej ściany to 17,5 dokładnie. Nie wiem, jak wcześniej oglądaliście, to tutaj wychodziły już ze stropu pręty do góry. Zaraz może wejdziemy na górę, to Wam pokażę. Coś tam może jeszcze widać. I tak, jesteśmy już na górze na rusztowaniu. Niestety wiele to tutaj już nie widać. Ale tutaj to zbrojenie będzie wchodziło w kolejny strop, czyli w ostatni. Czeka nas jeszcze dużo murowania. Murować będziemy gazbetonem o grubości 42 cm. Do tej pory robiliśmy to 36,5. Zaraz się przewrócę i spadnę. 36,5, ale tutaj dajemy grubsze. I właśnie teraz nie wiem, czy tu już taki standard wszedł. Muszę się podpytać kierownika budowy, bo tak szczerze to się nawet nie pytałem, dlaczego 40, 42, a nie 36,5. A tutaj nasze nowe biuro, ale już chyba pokazywałem. Bardzo fajna rzecz.
Bardzo konkretnie. Wcześniej mieliśmy takiego blaszaka, który był powyginany na wszystkie strony, gdzie dostawała się też woda podczas ulewy. A tutaj zobaczcie, otworzyłem drzwiczki i jest suchutko. Konkretna płyta wodoodporna, na dole tak samo. Tutaj nawet są siłowniki, żeby się lekko otwierało. Półeczki przygotowane, prąd, światło, wieszak na różne rzeczy. Z boku można na przykład łopatę też powiesić, właśnie zaraz powieszę. Kolega dał z drugiej strony, ale to mi trochę przeszkadzało i musiałem dać się na drugą stronę. Z dwóch stron można ten wieszak założyć. Na przykład, żeby powiesić łopatę i miotłę, którą już niosę. O, w ten sposób. Powiem Wam, że nie wiem nawet, jaka to jest firma, kto to robi. O, jedną ręką za dużo się nie zrobi. Jedną ręką to wiadomo, co można robić. Rusztowanie podstawione, jutro betonujemy. Dzisiaj na budowie jestem sam. Koledzy się pochorowali. W sobotę Stuttgart grał i chyba dlatego są chorzy aż do dzisiaj. Ale szczerze znam dużo bardzo przypadków, że po weekendzie jest dużo osób bardzo chorych. Nie wiedzieć czemu. Właśnie czemu? Dlaczego? I tak, czym ja się będę dzisiaj zajmował, jak jestem sam? Będę docieplał w międzyczasie i być może przyjedzie kolega koparką i będę pomagał po prostu przy koparce układać rury kanalizacyjne i tak dalej. A docieplał będę już tutaj to. O właśnie, z tej strony Wam nie pokazałem, tu już jest usypane. Tak to wygląda. Ten grunt już tak zostanie, jest na gotowo. Tą folię bąbelkową oczywiście dotkniemy. Zamocujemy taką listwę, która zawsze jest na folii bąbelkowej, do której dochodzi tynk. I czym ja się dzisiaj zajmę? A więc zajmę się tutaj przyklejeniem styropianu na ścianę. Tutaj kawałek brakuje. Chodzę po drabince. Zrobimy trochę zwiększenie, powiększenie. Tutaj przykleję jeszcze 18 cm do tego momentu, a wyżej będzie 14 cm. I tutaj muszę jeszcze wyciąć pomiędzy barierkami, bo barierki muszą zostać ze względu bezpieczeństwa. Trochę jest to skomplikowane, no ale no nie da się teraz na razie inaczej tego zrobić. Dużo niepotrzebnej zabawy, ale tak jest. Co zrobić? A wyglądać to będzie właśnie tak, zobaczcie. W ten sposób.
Nie wiadomo, kiedy będzie rusztowanie. Gdyby było rusztowanie, oczywiście barierki można wtedy usunąć. Ale nie wiem, jak tam jest z rusztowaniem. Dzisiaj na wszystko trzeba czekać, czekać, czekać i jeszcze raz czekać. Tak to wygląda. I ja tak samo zrobię z tamtej strony. To było robione w tamtym tygodniu. W tamtym tygodniu miałem też kolegę do pomocy. Dzisiaj jestem sam, także nabiegam się, docinam po drabinie, smarowanie klejem itp., itd. i tak dalej. A do tego jeszcze będę w międzyczasie pomagał koledze, który koparką usypuje tutaj cały budynek. Także mam co robić dzisiaj. No i nie mogę zapomnieć też także o nagrywaniu filmu dla Was. A wyglądać to będzie właśnie tak. Widzicie, tutaj mamy linię i tutaj trzeba murować właśnie tym bloczkiem 42 cm. On musi leżeć też na styropianie. Dlatego ten styropian musimy wcześniej przykleić, żeby nam się po prostu nie kładł na zewnątrz bloczek. Tak się łatwiej muruje zdecydowanie. Gdyby był styropian cieńszy, można to też murować bez styropianu. Da się, bo już tak robiliśmy, więc jest to wykonalne, ale tutaj bloczek jest zdecydowanie za szeroki. Styropian jest 18 i tak trzeba zrobić. W tym przypadku teraz tutaj 14 tylko, nie? Także takie zabawy tutaj wychodzą nam. I tak ja już rozrabiam klej. To jest mój klej. W takim worku dodajemy wody. Klej robimy o takiej konsystencji, żeby nam się po prostu dobrze nim pracowało. Do tego mam taki grzebień, już Wam pokazuję, taką kielnię z zębami. Z takimi o grubości 1 cm dokładnie. No ona już tutaj jest wytarta z tej strony, to już bardzo. Kiedyś miała 1 cm te ząbki o grubości 1 cm, wysokości nawet, nie grubości, bym powiedział. Do tego kielnia i nakładamy na styropian. Normalnie ta strona styropianu powinna być na zewnątrz, ale z tego względu, że za dużo mi zostałoby mi odpadów, to muszę go odwrotnie przykleić. Po prostu tak jak mi tutaj felc wychodzi, żeby chodził na jeden, na drugi. I tym razem posmaruję z odwrotnej strony. Ale to i tak będzie trzymać. Niektóre styropiany chyba są gładkie i też się na nie tynkuje, także jest ok. Ten ma tutaj specjalne wybrzuszenia, gdzie ten tynk się na pewno dużo lepiej trzyma. No ale styropian musimy oszczędzać, bo wiadomo ile kosztuje. To jest 18. Jakbyśmy takie kawałki wyrzucali, no to by było jeszcze drożej, a już jest wystarczająco drogo. Zupełnie zapomniałem Wam się pochwalić moim sportowym osiągnięciem. Biegłem wczoraj w Stuttgarcie półmaraton.
Wszystko było na wariackich papierach trochę, bo poszedłem spać dopiero o pierwszej. Musiałem syna z urodzin przywieźć. 15 lat już ma, już chłopak lata po dziewczynach. O pierwszej poszedłem spać, 5:20 się już obudziłem. Wiadomo, kawka, coś tam musiałem wszamać przed tym półmaratonem. Wyruszyłem o godzinie 8, o 9 był start. Natrafiłem koło Muzeum Mercedesa na korek. Z korku jakoś się wywinąłem, już myślałem, że nie zdążę. Zaparkowałem jakieś 2 km od linii startu. Do linii startu musiałem biec, do tego padał deszcz. Na linii startu wstawiłem się 2 minuty przed startem, także wszystko było na styk, na wariackich papierach. Co o dziwo, po tak niewyspanej nocy bardzo dobrze mi się biegło. Zrobiłem czas godzina 26 i 57 sekund, także jestem bardzo zadowolony. Po czym po biegu zaraz pojechałem do domu, bo tak padało. Nalałem pełną wannę ciepłej wody i wymoczyłem zmarznięte kości moje suche. Także z biegu jestem bardzo zadowolony. Ci, którzy biegają, to wiedzą, jaki to jest czas, godzina 26 w półmaratonie. Całkiem niezły jak na amatora, który pracuje dodatkowo ciężko na budowie. To tyle z moich osiągnięć sportowych. Teraz zabieram się dalej do pracy. I tak jak wcześniej mówiłem, dzisiaj jadę na dwa fronty. W międzyczasie muszę układać tutaj rury kanalizacyjne. Kolega koparką robi, właśnie odjechał. Tutaj będzie po prostu, jak będzie wjazd do garażu, to będzie taka rynna, która będzie wodę odbierała przed samym wjazdem. I teraz właśnie do tego układam te rury SW, czyli Schmutzwasser i rynna. Tak jest napisane. Taką rurę dajemy od ściany. Ja tutaj zawsze daję styropian szóstkę pomiędzy, żeby nie była przy samej ścianie oczywiście, żeby był jakiś tam odstęp, bo to będzie kiedyś tam pracować. I dobrze by było, żeby nie było przy samej ścianie po prostu. Żeby się na przykład takie kolanko czy jakiś rura nie ściągnęła, jak będzie tutaj ziemia kiedyś osiadać. To wszystko jest zagęszczone, ale mimo wszystko kiedyś to tam trochę zawsze siądzie. Muszę jeszcze zapisać, jakich rur użyłem, kolanek, wszystko. Czego używam? Były tam jakieś poprzednie filmy, czego używam, jak układam takie rury. A więc docinam sobie taką piłą szablastą z brzeszczotem do metalu. Tym docinam do długości, a taką tarczą załamuję sobie tutaj krawędzie. Tutaj jest oczywiście krawędź załamana oryginalnie, tak wygląda, ale tą tarczą zrobię to podobnie i bardzo dobrze się to robi. Także polecam użyć takiej tarczy. Taką tarczę kupicie w Action za naprawdę marne grosze.
Tutaj tak samo. Pokażę Wam później, jak ten mocuje styropian szóstkę, żeby był po prostu odstęp między ścianą a rurą. Tutaj muszę też połączyć. Tu mam wszystkie kolanka. Tutaj mam taki specyfik do smarowania, żeby rury wkładać jedną w drugą kolanka i przedłużać. Do tego używam też młotka gumowego. No i tak układam rury. A takim grysikiem obsypuję później rury, takie jak tutaj widzicie. Chociaż nie zawsze. Czasami używam takiego z recyklingu, a czasami takiego. To zależy, jaki mamy. Dobra, ja idę teraz coś zjeść. O, i teraz Wam pokażę, o co mi tutaj chodziło z tym styropianem, który tutaj dałem jako dystans, odstęp od ściany. Mogę sobie to swobodnie pracować później i żeby się nic nie stało. Tutaj jest takie podłączenie. Tutaj akurat nie ma innej opcji. Zagęszczone jest, powiedzmy, bardzo dobrze, bo tutaj nie wiem, gdzie jest tutaj ta zagęszczarka od koparki. Zaraz, zaraz wam pokażę. O, tutaj jest. Tu się schowała. Czymś takim zagęszczamy. To jest zamontowane tutaj, gdzie jest ta szufla od łopaty. I całym ciężarem on się zapiera koparką i zagęszcza do tego. To bardzo mocno wibruje. No i powiedzmy, że to jest bardzo dobrze zagęszczone. Kiedyś jeszcze lat 15 temu, jak tutaj zaczynałem, to walcowaliśmy, to się nazywało Radmax chyba. Takie małe urządzenie, znaczy nie takie małe, samojezdne. Trochę przypomina walec drogowy, tyle że było z kolcami i też wibrowało. I czymś takim, że żeśmy kiedyś zagęszczali. Teraz już, żeby było oczywiście szybciej, do koparki są wszelkie różne możliwe urządzenia dostępne. Dostępne, bo wszystkim oczywiście chodzi o co? O czas. Szybciej, szybciej i jeszcze szybciej. I jeszcze raz szybciej. No tutaj Wam pokażę, jak jest obsypywany grysikiem. Rura ogólnie leży na twardym podłożu. Może troszkę być tam pod spodem grysiku, ale nie za dużo. I tak dookoła jest obsypana. Wtedy ona tutaj ma też dodatkowy odpływ wody koło rury. No i nic jej też nie trzyma tak na siłę, jakby takie podłoże gliniane na przykład tutaj, jak tutaj jest. Także jak jakieś tam ruchy występują, to ta rura nie jest, powiedzmy, zespolona razem z tym twardym podłożem, tylko jest obsypana tym grysikiem.
A tutaj zrobimy wkrótce tak samo. I tak jak tu oto widzicie, wszystko zostało już obsypane grysikiem, zagęszczone łopatą oczywiście. Tu trzeba dosypać trochę, jeszcze widać rurę. Dobrze, jak tam jest, to jest 20 cm powiedzmy materiału nad rurą. Po czym będzie wszystko usypane właśnie takim materiałem, jak tutaj widać. A tutaj u góry już kolega usypał beton mineralny. To będzie już przyszykowane na wjazd do garażu. Bo tutaj będą dwa wjazdy do garażu. Tak, zabawki już pozbierałem na dzisiaj. Trzeba wszystko poukładać w kontenerze. Tak wygląda nasz kontener. Idziemy dalej. Pokażę Wam, jak tutaj usypał koparkowy. Wcześniej było tylko grysikiem usypane, rury uzupełnione. I tak to wygląda już. Za każdym razem te rury, które tutaj wychodzą z boku, są podsypywane grysikiem oczywiście do góry. Także w tym miejscu nie jest... Można dodać sobie takie dwa klocki na upartego, jak tutaj zrobiłem. Ale tutaj i tak będzie grysikiem uzupełnione, więc nie ma takiej potrzeby. Nie wydarzy się coś takiego, że się ta rura po prostu tu wygnie, bo jest na bieżąco usypywana. Tu trzeba będzie dodać niedługo folię bąbelkową. Folia bąbelkowa ma wysokość 2,5 metra. W tym przypadku czasami 2 metry, zależy od potrzeby. Ale większe nie mamy niż 2,5 metra w każdym bądź razie. I tak tutaj rura będzie jeszcze szła do góry, tam też są jakieś odpływy. I to jest w tej chwili brudna woda. Bo później jeszcze będzie woda deszczowa osobno. Tak to wygląda. To jest wąż z wodą. On będzie wchodził sobie, gdzie on będzie wchodził? Tutaj. Tutaj na dole. Także następnym etapem będzie ułożenie tego węża, ale tutaj ktoś już z wodociągów przyjeżdża i to zakłada. My oczywiście koparką to zasypujemy później, ale sam wąż muszą ułożyć z wodociągów, ludzie z wodociągów po prostu. O, tutaj jak widać pianka mi eksplodowała. Jakieś coraz cieńsze robią te puszki z pianką, bo dotknąłem tylko do takiej bryłki z betonem, jak szczeliło. No to trochę mnie też opryskało. Będę musiał się skrobać dzisiaj wieczorem z takich rzeczy. Dobrze, że ubrań nie zabrudziłem tak mocno. Troszkę mnie tam tylko opryskało. W dzisiejszym odcinku to by było na tyle. A właśnie, jeszcze pokażę Wam tutaj ten styropian, który przyklejam. No on jest tylko takimi klockami przyklejany, bo inaczej się nie da. Bo tutaj Górna 14 i tak trzeba ciąć, przyklejać. Jeszcze jak jestem teraz sam, no, oczywiście muszę iść uciąć, posmarować klejem. Także do przodu nie poszedłem za bardzo. A to dlatego też, że musiałem to ułożyć rurę. O, gdzieś się to usmarowałem klejem. Dobra, w tym odcinku to tyle. Jeśli się film spodobał, to łapka w górę. Ciśnij także dzwonek subskrypcji, a my widzimy się już wkrótce. Będzie tego więcej. Cześć!